Cześć kochani. Dzisiaj nagrywam z przepięknego miejsca, z mojego ełckiego jeziorka. Od kilku dni biegam. Biegam po troszku, bo dopiero zaczynam po wielu, po wielu, wielu latach na nowo, więc ta forma nie jest <laughs> jakaś taka, wiecie, wygórowana, ale po troszku, pomalutku, najważniejsze, że jest motywacja. No i tak sobie zrobiłam przerwę, bo jestem w przepięknym miejscu, w przepięknej scenerii i pomyślałam, że muszę w takich okolicznościach przyrody powiedzieć parę słów. Słuchajcie, to co się dzieje w moim życiu w ciągu ostatniego miesiąca, to jest po prostu... <laughs> Tego nie da się po prostu opisać słowami, to trzeba po prostu poczuć całym sercem, duszą i świadomością, bo słów brakuje, żeby to w jakikolwiek sposób ubrać w słowa, zdania, wypowiedzi. Słuchajcie, jeszcze miesiąc temu nie pomyślałabym, że życie może tak wyglądać, że puszczą stare napięcia, schematy, iluzje upadną. I wiecie co, kiedy to wszystko się stało, kiedy te wszystkie iluzje opadły, puścił lęk, który trzymał mnie, puścił mnie żal, puściła mnie przeszłość dosłownie. Życie zaczęło zmieniać się na lepsze. I tak pomyślałam sobie, że w momencie, kiedy to wszystko puściło, co mi zostało? Wydawać by się mogło, że nic, a jednak zostało najwięcej, bo zostałam ja sama. Z moją duszą, z moim sercem, z moimi wartościami, z moją wrażliwością, z moją miłością do świata, do ludzi. Ktoś powie naiwnością. Nie dbam o to, wiecie? Totalnie o to nie dbam. Życie jest piękne, życie jest fenomenalne, życie jest cudowne, życie jest lekkie. Sami sobie stawiamy mury, sami sobie stawiamy przeszkody, sami sobie stawiamy ograniczenia i bariery. A szczęście i wszystko, co wokół tego, jest na wyciągnięcie ręki. Wystarczy zostawić to, co niedobre, to, co złe, zostawić przeszłość za sobą, otworzyć się na nowe. Nie wiem, nie szukałam, po prostu robiłam swoje. W zaciszu swojego serca, umysłu, terapii, w powrocie do Pana Boga. I wiecie co? Warto było. Nie było lekko, ale było warto. I wiecie co? Ten dzisiejszy piękny dzień i ta sceneria wokół mnie, promienie słońca, szum fal, ptaków, odbicie słońca w wodzie i nawet te promienie, które tam za mną widzicie, tego słońca, chłodny powiew wiatru, to jest pierwszy dzień najpiękniejszego życia, jaki jest przede mną i chyba przed każdym z nas.
Tyle chciałam powiedzieć, a z czasem powiem więcej. Ale na dzień dzisiejszy tyle, tyle dla Was. A bieganie? Fenomenalna sprawa. <laughs> Nie jest łatwo. <laughs> Cholercia, nie jest łatwo. Ale wiecie co? To jest to. To jest to. Tak jak napisałam w swojej relacji na Facebooku, że błądząc i tak dojdziemy w miejsce, w którym zawsze chcieliśmy być. I tego się, kochani, trzymajmy. Pozdrawiam cieplutko, córki i synowie króla. Buziaki, pa.